Słyszysz dzwoneczek? Cyń, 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 kotek w studni tkwi. Kto go tam dał? Mały Jan Flynn. Kto wyciągnął go? Mały Tomek Stout. To niegrzeczny chłopiec jest. Chciał go w studni podtopić. Kotek mu przecież nic nie zrobił. Do stajni się wkradł, wszystkie myszki zjadł. Cyń, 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 kotek w studni tkwi. Kto go tam dał? Mały Jan Flynn. Kto wyciągnął go? Mały Tomek Stout. To niegrzeczny chłopiec jest. Chciał go w studni podtopić. Kotek mu przecież nic nie zrobił. Do stajni się wkradł, wszystkie myszki zjadł.
Ta świnka poszła do sklepu, ta świnka została w domu. Ta świnka zjadła obiadek, ta świnka nie miała nic. A ta świnka płakała bu, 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 całą drogę do domu. Ta kaczuszka poszła do sklepu, ta kaczuszka została w domu. Ta kaczuszka zjadła obiadek, ta kaczuszka nie miała nic. A ta kaczuszka płakała bu, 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 całą drogę do domu.
Ten piesek poszedł do sklepu, ten piesek został w domu. Ten piesek zjadł obiadek, ten piesek nie miał nic. A ten piesek płakał bu, bu, bu całą drogę do domu. Ta małpka poszła do sklepu, ta małpka została w domu. Ta małpka zjadła obiadek, ta małpka nie miała nic. A ta małpka płakała bu, bu, bu całą drogę do domu.
Hmm, gdzie się schowała rodzina paluszków? Gdzie jest kciuk? Gdzie jest kciuk? Jestem tutaj, jestem tutaj. Jak się miewasz? Bardzo dobrze. Uciekł znów, uciekł znów. Gdzie jest wskazujący? Gdzie jest wskazujący? Jestem tutaj, jestem tutaj. Jak się miewasz? Bardzo dobrze. Uciekł znów, uciekł znów. Gdzie jest środkowy? Gdzie jest środkowy? Jestem tutaj, jestem tutaj. Jak się miewasz? Bardzo dobrze. Uciekł znów, uciekł znów.
Gdzie jest serdeczny, gdzie jest serdeczny? Jestem tutaj, jestem tutaj. Jak się miewasz? Bardzo dobrze. Uciekł znów, uciekł znów. Gdzie jest palec mały, gdzie jest palec mały? Jestem tutaj, jestem tutaj. Jak się miewasz? Bardzo dobrze. Uciekł znów, uciekł znów. Gdzie jest rodzinka, gdzie jest rodzinka? Jesteśmy tutaj, jesteśmy tutaj. Jak się miewacie? Bardzo dobrze. Uciekli znów, uciekli znów.
Spójrz, tam jest malutki pajączek. Pajączek malutki do góry się wspina. Padać zaczął deszczyk, zmył pajączka w dół. Zaświeciło słońce, wysuszyło deszczyk. Pajączek malutki wspina się znów. Ten pajączek jest taki śmieszny. Pajączek malutki do góry się wspina. Padać zaczął deszczyk, zmył pajączka w dół. Zaświeciło słońce, wysuszyło deszczyk. Pajączek malutki wspina się znów. Ten pajączek nigdy się nie poddaje. Pajączek malutki do góry się wspina. Padać zaczął deszczyk, zmył pajączka w dół. Zaświeciło słońce, wysuszyło deszczyk. Pajączek malutki wspina się znów.
Hej dzieci, policzmy razem. Raz, dwa, zawiąż buty. Trzy, cztery, zapukaj do drzwi. Pięć, sześć, podnieś patyki. Siedem, osiem, połóż je na ziemi. Dziewięć, dziesięć, na zabawę jest chęć. To jeszcze nie koniec. Jedenaście, dwanaście, wykop, przekop. Trzynaście, czternaście, kucharka się spóźnia. Piętnaście, szesnaście, kucharka jest w kuchni. Siedemnaście, osiemnaście, kucharka już czeka. Dziewiętnaście, dwadzieścia, mój talerz jest pusty. Policzmy jeszcze raz. Raz, dwa, zawiąż buty. Trzy, cztery, zapukaj do drzwi. Pięć, sześć, podnieś patyki. Siedem, osiem, połóż je na ziemi. Dziewięć, dziesięć, na zabawę jest chęć. Pamiętacie co dalej? Jedenaście, dwanaście, wykop, przekop. Trzynaście, czternaście, kucharka się spóźnia. Piętnaście, szesnaście, kucharka jest w kuchni. Siedemnaście, osiemnaście, kucharka już czeka. Dziewiętnaście, dwadzieścia, mój talerz jest pusty. Dobrze się bawiliście. Do zobaczenia następnym razem.
Chodźmy wszyscy przejechać się autobusem. Koła autobusu toczą się, toczą się, toczą się. Koła autobusu toczą się przez całe miasto. Wycieraczki autobusu świszczą. Świsz, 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 świsz. Wycieraczki autobusu świszczą przez całe miasto. Klakson autobusu trąbi bip, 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 bip. Klakson autobusu trąbi bip, bip, bip przez całe miasto. Szyby autobusu idą w górę i w dół, w górę i w dół, w górę i w dół. Szyby autobusu idą w górę i w dół przez całe miasto. Koła autobusu toczą się, toczą się, toczą się. Koła autobusu toczą się przez całe miasto. Przyjdźcie wkrótce na kolejną przejażdżkę.
Cześć dzieci! Zaśpiewajmy piosenkę o moście londyńskim. Most londyński wali się, wali się, wali się. Most londyński wali się, moja damo. Zbuduj go z gliny, z gliny, z gliny. Zbuduj go z gliny, moja damo. Glina zmyła się, zmyła się, zmyła się. Glina zmyła się, moja damo. Zbuduj go z cegły, z cegły, z cegły. Zbuduj go z cegły, moja damo. Wszystkie cegły zburzyły się, zburzyły się, zburzyły się. Wszystkie cegły zburzyły się, moja damo. Zbuduj go ze stali, stali, stali. Zbuduj go ze stali, moja damo. Stal wygięła się, wygięła się, wygięła się. Stal wygięła się, moja damo. Zbuduj go ze złota, złota, złota. Zbuduj go ze złota, moja damo. Most londyński wali się, wali się, wali się. Most londyński wali się, moja damo. Most londyński wali się, wali się, wali się. Most londyński wali się, moja.
Pan McDonald farmę miał, I I O. Krowy na niej hodował, I I O. Mumu tu, mumu tam, wszędzie tylko mu, mu, mu. Pan McDonald farmę miał, I I O. Pan McDonald farmę miał, I I O. Kury na niej hodował, I I O. Kukuryku tu, kukuryku tam, wszędzie tylko kukuryku. Pan McDonald farmę miał, I I O.
Pan MacDonald farmę miał, I I O. Świnki na niej hodował, I I O. Tu, tam, wszędzie tylko Pan MacDonald farmę miał, I I O. Pan MacDonald farmę miał, I I O. Kaczki na niej hodował, I I O. Kwak, kwak tu, kwak, kwak tam, wszędzie tylko kwak, kwak, kwak. Pan MacDonald farmę miał, I I O. Pan MacDonald farmę miał, I I O. Owce na niej hodował, I I O. Me, me tu, me, me tam, wszędzie tylko me, me, me. Pan MacDonald farmę miał, I I O.